Hejka, hej, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was dosyć kontrowersyjny filmik, można by to tak rzec. Dlatego, że jak widzicie po tytule, będzie to filmik o tym, co dostałam na 18 urodziny. I na wstępie chciałabym Wam przede wszystkim powiedzieć, że to nie ma być po to, żebym mogła się przed Wami pochwalić tym, co dostałam, bo jakby tutaj absolutnie nie o to chodzi. Tylko bardziej chodzi o to, żeby móc Wam pokazać, co fajnego można kupić na 18 drugiej osobie. Jestem bardzo zadowolona z tego, co dostałam. Dziękuję bardzo jeszcze raz wszystkim za prezenty, za życzenia i dziękuję Wam, czyli osobom, które pamiętały o tym, że tak mam urodziny i składały mi życzenia, czy to na Snapie, na Instagramie i innych mediach społecznościowych. To też chciałam tutaj bardzo zrobić, bo nie wiecie, jak bardzo się ucieszyłam, widząc te życzenia i bardzo to dużo dla mnie znaczy. Ale tak, ten filmik ma właśnie polegać na tym, żebym mogła Wam pokazać, co ciekawego można właśnie kupić drugiej osobie, bo sama jestem przed taką jakby falą osiemnastek i sama już teraz zastanawiam się, co bym mogła komuś kupić, a nie zawsze mam na to pomysł i chciałabym kupić coś śmiesznego i niekoniecznie takiego, wiecie, co mu potrzebne, tylko takiego właśnie bardziej takiego dla zabawy niż jakiegoś takiego, wiecie, dużego, konkretnego i tak dalej. Także po takim dosyć długim wstępie, jeżeli jesteście zainteresowani tą tematyką, no to oczywiście zapraszam do oglądania, a jeżeli nie, no to trudno, zapraszam na inne filmy. Zaczynajmy. Zaczynając, zanim w ogóle zabrałam się za nagrywki, zastanawiałam się, od czego by to zacząć i pomyślałam, że zacznę od biżuterii. I teraz na ekranie właśnie widzicie biżuterię, jaką dostałam. Dostałam jej naprawdę sporo i jak widzicie, jest tutaj srebro, złoto. Wydaje mi się, że to jest taki bardzo bezpieczny prezent dla kobiety, jeśli chodzi o urodziny, jakiekolwiek, niekoniecznie 18. I ja jestem bardzo zadowolona, uważam, że to jest taka rzecz, która zostanie na pamiątkę i raczej na długi czas, także myślę, że biżuteria jak najbardziej jest świetną opcją. Okej, następną rzeczą, jaką dostałam, jest to taki zestaw zakładek do książek z Harry'ego Pottera. Ja kocham Harry'ego Pottera i wszyscy, jeżeli oglądacie mój kanał od dłuższego czasu, to doskonale o tym wiecie. I to jest tak świetne, że aż mi żal tego wyciągać z pudełka i używać, bo to przepięknie się prezentuje razem z książkami, z tą serią i to jest po prostu no świetne, no błagam Was, czy to nie jest cudowne? Myślę, że każdy fan Harry'ego Pottera się z tego ucieszy, jest to taki, myślę, bardzo, bardzo fajny prezent. I a propos Harry'ego Pottera, jestem w trakcie kolekcjonowania, chodź tu, kolekcjonowania serii, także piąta część również się u mnie pojawiła. W ogóle ubóstwiam te okładki, no są przecudowne. Kolejną rzeczą, jaką dostałam, jest to paletka marki Sleek. Ja mam akurat numerek 732 i myślę, że tutaj za chwilę wyskoczy Wam zdjęcie kolorków. Jest to taka bardzo odważna paleta, ale jest to prezent, który ja sobie zażyczyłam, także Także tak on się prezentuje. Także kolejna paletka Sleeka do mojej kolekcji się również pojawiła. Następną rzeczą będzie alkohol. Ja na swoje urodziny, mimo że to są 18 urodziny, alkoholu nie chciałam. I jakby zastrzegłam to sobie, że raczej alkoholu nie chcę, mogą być słodycze i tak dalej, ale alkoholu to bym raczej nie chciała. Natomiast dostałam coś takiego świetnego, co jest czymś pomiędzy alkoholem a świetnym prezentem na urodziny. A mianowicie jest to taki szampan, bardziej niż wino, aczkolwiek tutaj jest to stwierdzenie, że to jest wino musujące. Jest to butelka, którą jak wstrząśniecie, to ona wygląda, jakbyście mieli w środku płynne złoto. Ja to nazywam płynnym złotem. Myślę, że to jest taka właśnie fajna alternatywa do takiego zwykłego alkoholu, do zwykłej wódki i coś takiego na pewno świetnie będzie wyglądać i to naprawdę dobrze smakuje. Także to. Kolejną rzeczą, jaką dostałam, jest to taka poduszka. I to jest jakby dodatek, wiecie, na przykład jeżeli nie kupujecie nic większego jakiejś osobie czy coś takiego, to myślę, że taka poducha jest takim właśnie świetnym dodatkiem do takiego prezentu śmiechowego. Kolejną rzeczą, jaką dostałam, jest to, nie wiem, czy ja się zmieszczę w kadrze, ale jest to taki bukiecik i to jest o tyle fajne, że to może stać jako ozdoba i jest to świetna alternatywa dla kwiatów, bo jakby nie zawsze chcemy jakieś żywe kwiatki, często teraz na weselach zamiast kwiatów daje się po prostu kwiatki w formie kuponów totolotka. Wiecie, o co mi chodzi. I myślę, że taki osiemnastkowy prezent właśnie jest świetny. U mnie to będzie na pewno przez długi czas stało, do przyszłego roku podejrzewam. I będzie świetnie wyglądać jako ozdoba. Jest to fajna, fajna pamiątka bardzo. Ja ubóstwiam zdrapki. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale kocham zdrapywać zdrapki. Ja wiem, że to jest hazard, że to jest straszne, ale ja to uwielbiam. I tutaj właśnie widzicie zdjęcie, bo dostałam prezent, który był jakby zapakowany w same kupony zdrapkowe. Nie umiem tego wytłumaczyć, w każdym razie wyglądało to tak. I było to o tyle świetne, że w środku były sztuczne kwiatki, które u mnie teraz stoją na półce, a zdrapki, no to wiadomo, zdrapałam sobie i wymieniłam na jakieś tam monety. I to jest o tyle fajne, że jeżeli nie wiecie, co kupić konkretnego, to kupujecie coś takiego i myślę, że każdy się ucieszy, bo to wygląda super, a przy okazji frajda ze zdrapywania też jest całkiem, całkiem. Ostatnią rzeczą, jaką dostałam, jest to pudło. Pudło prezentuje się tak. Tych prezentów jest też sporo, dlatego że ja miałam bodajże 3 imprezy osiemnastkowe i to było, wiecie, wszystko dzielone. Ja mam dużą rodzinę, dość sporo znajomych i chciałam te urodziny spędzić hucznie. Co roku ich tak nie wyprawiam, praktycznie co roku ich w ogóle nie wyprawiam, a w tym roku stwierdziłam, że chcę mieć fajne urodziny, fajnie je spędzić i Robiłam właśnie imprezę osiemnastkową w klubie i moja ekipa, najukochańsza na świecie, zrobiła mi takie pudło. I co do takich pudeł, to też jest spoko sprawa, bo uważam, że jeżeli nie macie pomysłu, co możecie kupić komuś konkretnego, to jeżeli zapakujecie mu w jakiś fajny sposób kilka drobiazgów, dosłownie drobiazgów, to na pewno się z tego ucieszy, bo frajdę z otwierania miałam po prostu niesamowitą. I za chwilę Wam pokażę, co tu będzie. Dobra, więc pudło było napchane w ogóle sianem. I z takich śmiechowych rzeczy i nie tylko, na przykład dostałam takiego case'a. Jeżeli oglądacie mój kanał od dłuższego czasu, to wiecie, że mam po prostu świrgla na punkcie kolekcjonowania case'ów na mój telefon. I tutaj jest taki fluorescencyjny, czekałam z otwarciem go właśnie na ten filmik, żeby móc Wam pokazać. Kolejną rzeczą jest to paletka marki Lovely i na pewno już o niej wiecie, bo jest to jedna z niewielu dostępnych drogeryjnie paletek. Jeszcze jej nie używałam, ale na pewno recenzja wkrótce pojawi się na blogu, także możecie wyczekiwać. Uwielbiam palety. Kolejną rzeczą są to takie dwie maseczki do twarzy węglowe, także myślę, że to też jest spoko sprawa. Przede wszystkim dla kobiet. Jeżeli macie jakąś koleżankę i nie wiecie, co jej kupić, to myślę, że pielęgnacja, kosmetyki, jakieś fajne zapakowane, to zawsze jest dobra opcja. Kolejną rzeczą jest to Oreo o smaku lodów jakiś. I kraj pochodzenia to jest bodajże Indonezja. A, lodów jagodowych. Także tak. Następnie tutaj mam magiczną fasolę, tak, do posadzenia z Tigera. Lizaka, oczywiście kartkę z podpisami moich przyjaciół i taką kartkę z Londynu. I na koniec zostawiłam wam rzeczy takie typowo śmiechowe, bo zastanawiałam się, czy wam to pokazywać, no ale w końcu to jest filmik osiemnastkowy. Także tutaj dostałam jeszcze takie różki. Dostałam tego typu majtki, ale absolutnie nie rozumiem. Oczywiście kajdanki, bo jakby mogło tego zabraknąć. I podwiązkę. Także tak się prezentuje pudło od moich przyjaciół. Myślę, że nie jedna osoba otwierając takie pudło miałaby frajdę. A, jeszcze tu był alkohol. Miałaby frajdę i uważam, że jest to o tyle fajny prezent, że na pewno osoba, która ma urodziny, go zapamięta. Także tak by się to prezentowało. Dodatkowo stwierdziłam, że pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, bo nie mówiłam chyba jeszcze o niej na kanale. Post na blogu już o tym był i mianowicie chodzi mi tutaj o Instabook. I ja mam go ze stronki printu.pl i uważam, że jeżeli macie przyjaciółkę, koleżankę czy kogokolwiek bliskiego, komu chcecie sprawić frajdę, a na przykład nie chcecie wywoływać pojedynczych zdjęć, bo takich ramek z waszymi zdjęciami dostali już 300 i 301, to uważam, że tego typu książki są bardzo fajnym rozwiązaniem. Na dole będziecie mieli kod rabatowy. Ja mam tutaj wykończenie akurat błyszczące.
Ale tak oto się ona prezentuje. Jest to świetna sprawa, naprawdę, jeżeli nie macie pomysłu na prezent, a macie z kimś bardzo dużo zdjęć. Z tym się nic nie dzieje. Ja tą fotoksiążkę dostałam w maju i ona sobie stoi na półce, nic się z nią nie dzieje. Papier jest tak samo w dobrym stanie, w jakim był. Ja mam tutaj akurat wersję bodajże kartonową. I tak to się prezentuje. Jest to, myślę, świetny, świetny prezent dla kogoś, z kim macie dużo zdjęć, bo tutaj naprawdę od groma zdjęć się mieści. Tak, także to było na tyle chyba z tego, co dostałam na 18 urodziny. Dajcie mi koniecznie znać, czy mieliście już 18, czy jesteście przed 18 i tak dalej. Lubię czytać historie osiemnastkowe, nic na to nie poradzę. I jakby ja też bardzo długo, bardzo, bardzo długo czytałam na temat osiemnastek, bo nie wiedziałam, jak to zrobić, żeby było dobrze, żeby było fajnie. I jestem zadowolona z tego, jak to wyszło. A, no i ostatnią rzeczą w ogóle, jaką warto zawsze wkładać w jakiekolwiek prezenty, na jakąkolwiek okazję, tutaj nie ma znaczenia, czy to są osiemnastki, czy nie, są to kartki urodzinowe. Uważam, że jest to pamiątka, która pozostanie po prostu na lata, przynajmniej ja tak mam, że wszystkie kartki są odatowane, schowane w jedno duże pudło i kiedy czasami lubię sobie powspominać, to sobie zaglądam do takiego pudła i jakby mam wszystko w jednym miejscu. Także tak, to było na tyle w tym odcinku. Tak mi się wydaje. Jezu, miałam tą osiemnastkę już miesiąc temu, a nadal tego nie odczuwam i nadal jak wam pokazuję te rzeczy, to się z nich cieszę. Nie wiem, <laughs> taka jestem po prostu. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim osobom, od których dostałam życzenia, upominki, prezenty i tak dalej. To bardzo dużo dla mnie znaczy, jesteście najlepsi na świecie. I tak, wiem, że to oglądacie. I tak, dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. Dajcie mi koniecznie znać, czy chcecie ich więcej. No i do zobaczenia w następnym. Cześć!